Dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Wiedźmin 3 Dziki Gon. Moi drodzy, ja wiem, nagle się znalazłem na Skellige, już wam wszystko tłumaczę. Otóż chyba zrobiłem sobie w zasadzie wszystko, co miałem zrobić, mianowicie, no dobra, sobie ekwipunku nie opróżniłem, ale ogoliłem się, <laughs> najważniejsza sprawa. Sprawdziłem na przykład tu. Choć sobie tu popłynąłem, jak widzicie, i na przykład okazało się, że jest tu starożytna krypta, to nie jest na razie dostępne, to akurat nieważne, ale był tu ważny drogowskaz. I tu co ciekawe jest zadanko i sprawdziłem sobie, że tu też jesteśmy w stanie oddać zadanko to tutaj. Więc już praktycznie kupiliśmy te księgi i jestem już w stanie wszystko oddać i zakończyć sobie to zadanko. I po prostu z racji tego, że no po prostu kilka rzeczy tu jeszcze mamy, to w tym odcinku zajmiemy się właśnie Skellige. Tylko czekajcie, czekajcie, bo ja sobie nie odpaliłem. Okej, lekkie opóźnienie, ale bo sobie stopera nie odpaliłem, który zawsze mam. Więc parę rzeczy na Skellige dzisiaj mamy. Zaczynamy sobie od... I zdecydowałem się, że pójdziemy w rynsztunek szkoły kota, moi drodzy, sobie wytworzymy na sam koniec. Nie wszystkie będę w stanie, bo chyba 34 to jest ten maksymalny, no ale już sobie wytworzymy po prostu i będę to trzymać.
Warto się tu rozejrzeć.
Więc taki jest plan. Jest dzień, jestem wyspany, więc od razu lepiej. No i tu musimy znaleźć ten rynsztunek. Mam nadzieję, że to nie będzie... Albo tu? Jak ja to pominąłem? No chyba po prostu nie szukałem kwestia tego, nie? No w każdym razie mamy. To raczej też będzie wszystko, jeśli chodzi o poszukiwania. W sensie, nie wiem, jeśli gdzieś są do kupienia u kogoś czy coś takiego, no to ja już tego raczej nie znajdę. W sensie mi też tak ciężko stwierdzić. Ewentualnie wilka mogłoby być gdzieś ukryte przede mną, ale jakoś no wątpię. Dobra, to się tu tepnę. W sensie tepnę, musimy tam dojechać. Czekajcie, bo one mnie mogą sprawnie zaatakować, ale ja je sprawnie też równie sprawnie pominąłem. No ja nie chcę nic mówić, ale jak zrobimy te rynsztunki, no to to będzie, moi drodzy, wszystko. W sensie... No dobra, nie do końca, bo mamy te dwa zlecenia, prawda? Mamy te dwa zlecenia oraz... Okej, tutaj. Oraz ten turniej w Passiflorze, więc moi drodzy, dwa zlecenia, jeden, czyli jeden odcinek, turniej w Passiflorze, dwa odcinki. Czyli trzy odcinki, plus tam jakaś jedna misja poboczna może się w międzyczasie pojawić, czyli cztery odcinki na poboczne. I to wszystko. Tak to będziemy cały czas już ruszać fabułą. Calutki czas, bo przecież Kaer Morhen już też załatwiłem, no nie?
Tak swoją drogą przerwałem tak tą misję fabularną. Tak, ja wiem, przepraszam, że ostatnio to zamulam, jeśli chodzi o to, ale teraz będziemy już ruszać jeden po drugim, moi drodzy. Aha, bo gdzie ja chcę się w zasadzie tepnąć? To ja bym chyba to zaległości nadrobił. Czekajcie, bo... Czemu mi to zniknęło z mapy? To bo tu, nie? Ale czekajcie. Ej, zbugowało mi się. Okej, już jest. Dobra, to najpierw to załatwię, bo to i tak jest przy drogowskazie. I zaraz pójdziemy do tych zaległości. Okej, z pożeraczem, no też myśmy tu byli. Trochę, ale to chyba w ramach tylko zlecenia, czy coś takiego, czy zadania. No dobra, akurat z wami to zawalczę może. Albo po prostu znak zapytania, bo tu widzę, że jest był ukryty skarb. Oj, czekajcie. Broni stalowej już kurde nawet nie chce mi się trochę dać ulepszeń, bo przecież no wiem, że zaraz będę ją zmieniał. A czy ja będę właśnie jakoś z ludźmi walczył? Sam cyklop jest do jasnej ciasnej? O, masz. Dobra, cyklopa to ja to nie przewidziałem. To będzie szedł w moją stronę? Nie, to on chyba tam pilnuje. O, ale tam... Kurde, ale widzę, że strażnika też ma. No chodź tu. Już powiem wam, który ja mam poziom, czekajcie. 30. Ja powiem wam, że na upartego to już mógłbym tak Chociaż nie wiem realnie, czy tego turnieju w Passiflorze nie zrobić. Chociaż nie, no dobra, nie. W Kaer Morhen nie, ale może zanim pójdziemy do Ciri. I żeby wiecie, że jak będzie już Ciri, to że po prostu jednym ciągiem. No wam nie będę mówił, ale faktycznie jak już Ciri znajdziemy, no to już będziemy lecieć praktycznie... No do końca fabuły to już nie będzie dużo. Bo nie ma co się już, no nie będę was też kłamał, no Ciri znajdziemy. To nie jest chyba jakaś wielka tajemnica.
Warto się tu rozejrzeć.
Nie powiem wam kiedy i gdzie, czy jak szybko, czy może praktycznie pod tą umą będzie. No przypominam, że w Kaer Morhen czeka nas Uma oczywiście. O, a, chyba widzę. Dobra, i to nam kończy tą sprawę. To ja się teraz udam po te zaległości. Aha, no tak, bo teraz mi Kaer Morhen pokazuje. To ja się teraz udam po te zaległości. Żebyśmy sobie zrobili. To jest takie, na pewno jeśli chodzi o takie zadanka ukryte, to to będzie wszystko. To jest ostatnie, które ja mam. Ja sobie nawet oznaczę. A bardzo ciekawe, bo już miałem je przyjemność zobaczyć. W ogóle o nim nie pamiętałem, szczerze mówiąc.
No ale faktycznie ciekawe zadanie poboczne, w sensie ciekawe. Krótkie, szybkie, ale z ciekawym nawiązaniem, zresztą myślę, że wszyscy się od razu skapną. I tam na wyspie mamy to jedno zadanko do dodania z tymi książkami. I to będą wszystkie ukryte zadania poboczne, które mam wam do pokazania. Jestem święcie przekonany, że akurat na Skellige to wam chyba pokazałem praktycznie wszystko, a tam na Velen czy Novigradzie mogłem coś tam pominąć, ale to... No wybaczcie, ale to nie jest też seria gry na 100%, ja naprawdę wam dużo pokazałem. Tak, to jest niesamowite, że nam w sumie fabuły jeszcze trochę zostało. Znaczy bez przesady. A my już no, praktycznie kończymy te kwestie poboczne. A ja kurde mam 30 ja w ogóle nie wiem, czy ja mogę postać... Może zaraz. Mogę wsadzić, okej, to czekaj. Czy ja mam 17 punktów doświadczenia? Okej. No oczywiście do Prometeusza, którego... Chyba też harpie, czy... Nie, chyba... Sępy. Dziobałem mu wątrobę i ona mu się cały czas odnawiała i w ten sposób cierpiał.
Uwolnij mnie, błagam!
Czemu cię tu przykuli?
Wrobili mnie w zabójstwo. Nie lubiłem starego Gretera, ale nie chciałem jego śmierci.
Czyli to jest takie nawiązanie, że jest przykuty i tu były harpie, nie?
Uwolnij mnie, proszę.
Co prawda nie wy... No dobra, niech będzie.
Powiedzmy, że ci wierzę.
Dzięki. Dzięki, nie zapomnę ci tego. Nie mam ci jak zapłacić, ale jeśli jeszcze kiedyś się spotkamy, odwdzięczę się.
Ciekawe, czy idzie go kiedyś spotkać? Albo w jaki sposób?
Możesz iść?
Nie martw się o mnie. Odpocznę tu chwilę i dam sobie radę. Dzięki za pomoc.
No nie chcę ci mówić, stary, ale jesteś na kompletnym pustkowiu. Ale dobra, bo to co zobaczyłem, to było o pomstę do nieba. <laughs> No co, chyba też czerwone, co? W sumie mam tyle punktów, że mógłbym spokojnie... Chociaż w sumie chyba, że znak? I tu byśmy poszli w niebieskie? To w sumie mogę tak zrobić. Czekajcie, bo tu mam, nie? To jest na Quen. To czekajcie, czekajcie, tu trzeba trochę walnąć na odwrót. Okej. I to. Dobra, teraz powiedzcie mi, czy ja mam takie coś jak niebieski mutagen? Aha, na duży. Mam. Aha, tylko to jest żywotność. Dobra, to inaczej, czekajcie. Tu damy sobie tą żywotność, plus 150. Moc znaku plus 40. Okej, teraz powiedzcie mi, czy ja jestem w stanie... No to nie był raczej taki zwykły, nie? Czekajcie, substancje alchemiczne. Niebieski mutagen, a to był większy? 2 na 3. Aha, nie, chyba po prostu tego miałem akurat w nadmiarze. Dobra, to sobie wytworzę jeden, co mi tam.
Tak swoją drogą jestem... Ty, to czekajcie, bo chyba jestem w stanie większy zielony wstawić. To w sumie do żywotności będzie, nie? Dobra. Postać. I teraz tak, już sobie patrzymy. A nie, to jest to samo. Aha, dobra, to niepotrzebnie wytworzyłem. I to chyba też będzie to samo, tak? No, to są dwa, więc po prostu, no okej. Okej, czyli to jest to samo. No dobra, tak to się prezentuje. Nie wiem, co robić z tymi 17 punktami. Nie będę ich też na siłę wydawał, może się w dodatku przydadzą czy coś. Jeśli będziemy go nagrywać, bo akurat się nad tym zastanowię. Nie wiem, czy też nie za dużo trochę Wiedźmina, no wiecie. Przydałoby się też odpocząć trochę od niego. Właściwie musiałbym się zastanowić. Jeszcze nie myślę o tym, co po Wiedźminie. Dobra, no i niestety teraz się muszę udać tutaj, tylko pozwólcie, że sobie oznaczę, ale myślę, że uda mi się razem. Już sobie tam popłynąłem wcześniej, żeby upewnić się, że mam te książki, co mu są potrzebne, no i mam. Mam wszystkie potrzebne. Po prostu wystarczy zakupić. Pewnie gdzieś można też je tam poznajdywać, no nie? Nie, jednak ja po prostu zakupiłem. Więc pozwólcie, że się tam z wami udam. Jak to mamy czas? 10, no 10-11 minut, bo troszkę później odnowiłem, więc bardzo fajnie. No, dzisiaj absolutnie na pewno sobie do Skellige skończymy. No jeszcze fabularnie to będziemy wracać akurat. Zresztą wszędzie będziemy wracać jeszcze fabularnie, więc to akurat nie żegnamy się z żadnym terenem. Jeszcze aż tak daleko w fabule nie jesteśmy, żebym powiedział faktycznie, że no już tam nie wrócimy. Ale z kwestii pobocznych już tu nie wrócimy. Już załatwię te rynsztunki. A został już jeden ten, taki wiecie co, slot, można tak powiedzieć. Dobra, ja sobie tu parknę. Jak to ja miałem zwyczaj mawiać. Jest ta wyspa, co walczyliśmy z tym gryfem, co się go tak strasznie bałem, a błyskawicznie go załatwiłem.
O, witam.
Przekazuję ci wszystkie.
Dzięki za pomoc. Czuję, że siedząc tu więcej się nie dowiem. Czas ruszyć w świat. Może gdzie indziej znajdę sposób, by zdobyć Irmę.
Powodzenia.
Okej, i to nam kończy to zadanko. Okej, to czekajcie, to ja się teraz szybko... Nie, czekajcie, zobaczmy najpierw zadanko. Bo przecież musimy. No, mówię, turniej Pasiflorze. A, to jeszcze to mamy, żebym nie zapomniał. Ale na razie to i to jest ostatnie, co mamy. Tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze pięć zostanie na tych. Okej, to zobaczmy sobie na mapie. Trzy rzeczy mamy. Okej. Może tu coś jest. A to chodźmy tam najpierw. Okej, to jest to. A, nie, tu sobie muszę. No dobra, to kawałek muszę przepłynąć. Myślałem, że trochę bliżej ten. Zapamiętajcie, a już wam mówiłem, żebyście zapamiętali tą wieżę, nie? Tu żeśmy pomagali Hjalmarowi. Przypominam. Ja myślałem, że jeszcze nie będę wracał. Że akurat ją wyeksplorowałem do końca, tu proszę.
Dalej!
No niestety mi nie pokazuje, jak jechać, ale... Kurde, czy to wejdę? Czekajcie. To wiecie co, ja się wrócę, bo tu będę myślał, jak tam dojść. A kurde, ja się tam tepnę bez problemu, więc ja po prostu się tam tepnę. Czemu ja nie zauważam, że tam jest drogowskaz?
Naprzód!
Kurde, co to w ogóle za dźwięki? To jest jakaś wyspa przeklęta? Dobra, ja się tam bez problemu tepnę i bez problemu to sobie zdobędziemy bez tego. A to chyba wiem gdzie, to tu gdzieś... No, tu żeśmy znajdowali Hjalmara, nie? Po raz pierwszy. W sensie nie po raz pierwszy myśmy się z nim witali akurat, bo to na przyjęciu było, ale... Okej, piękny.
Nie dajesz mi wyboru.
Okej, no czekajcie, po prostu chodźmy w tamtą stronę. No muszę ich pozałatwiać, żeby mi nie przeszkadzali. Jeszcze ty, kolego. Czemu Quena nie miałem? Dobra, nie chcę mi się nawet tego zbierać, bo to mi raczej i tak nie jest potrzebne. Dobra, nie do końca tak chciałem przejść.
No i tutaj mamy coś znaleźć.
Warto się tu rozejrzeć.
Kurde, to może być gdzieś, bo ja coś kojarzę, były takie jedne ruiny, co po prostu na górze gdzieś było dupnie ustawione. Na pewno nie tu. Czekajcie, z tyłu spróbujmy. O! No dobra, to się udało. Teraz tylko do drogowskazu. No i się stąd tepniemy, myślę. Bardzo niefajna tu atmosfera, powiem wam. Mi się nie podoba. To jeszcze rękawice i spodnie. I tak bym mógł to sobie oczywiście odpuścić, bo ja już ustaliłem, że chcę kota. Czyli taki najbardziej przystosowany do mnie, lekka zbroja i w ogóle wiecie. Niemniej jednak chcę wam pokazać wszystko po prostu. Dobra, bo tu widzę, że jest od razu przy tym, więc tu się tepniemy.
Warto się tu rozejrzeć.
Okej, no i zaraz się przy okazji prześpimy. Tu nie. Kurde, czekajcie, no coś czuję, że będzie na górze, więc... Tak chamsko by raczej nie dali. Kurde. Może być, ale to by było tak głupio ukryte, że gdzieś tu po boku na przykład? Ty, to mamy pierwszą sytuację, że ja autentycznie nie wiem, gdzie to... Ty nie tutaj? Ty, no, czy ja będę musiał zerkać w internet? No czekajcie, jeszcze, żeby dokonać formalności, tu nie ma. No nie. No ten nie miał. Tam jest! Okej. Ty, ale bardzo dobrze ukryty. O, szlak. Ej, ty, teraz się tam dostać. Czekajcie, bo to nie będzie wcale takie proste. Ja tu muszę utrzymać równowagę, okej.
Dobra, to jeszcze gdzie? Też niedaleko tej wsi, więc się do niej tepnę. Okej, moi drodzy, jestem z powrotem. A w sumie jest na tyle fajnie tą nocą, że idziemy. To naprawdę tu jasno, jak na noc. To mi się podoba. Dobra, jednak nie idziemy, a... Konno, no i chyba mnie... Dobra, to załatwię tego cyklopa, wiecie? Jak już będzie po drodze. Dobra, chodź tu pan kolego cyklopie. Aha, bo ja mam teraz... Żeś mnie zaszarżował, chłop. O szlak ty. Czekajcie, dobra. No, płotka, spokojnie. No i ty tutaj. Okej.
Warto się tu rozejrzeć.
Coś tu lata? O, do jasnej, ciasnej lata. Ty, no ale ja sądzę, że to będzie w tych... O, chyba nawet widzę. Okej, znowu tak na górze. Kurde, dobrze zauważyłem. Kurde, dobrze poukrywane to szkoła... A, bo to szkoła Wilka 6. Kurde, to ile oni mają? Okej, no ale to... Aha, czy to on kończy w ogóle kwestię już Skellige, tak? Jak z czasem? Ty, no to mamy czas, to jeszcze się tepniemy. Tak. No to idziemy chyba do szkoły kota wobec tego. To jeszcze piszę jako Novigrad. A nie, to jeszcze to jest jako Novigrad, okej. A nie, dobra, to chodźmy jeszcze dzisiaj do za siedmioma morzami to zrobić.
Naprzód!
Ale się ilo... O Boże, co tam mu się stało? Trochę poróbmy, bo ja chcę już naprawdę w następnym odcinku skończyć te rynsztunki. Okej, to Velen. Gdzie to? Tutaj. No to do Wigroty.
Długie poszukiwania Ciri doprowadziły Geralta do wniosku, że kluczem do znalezienia dziewczyny jest Uma, najbrzydszy człowiek na świecie, na którym ciążyła tajemnicza klątwa. Klątwę należało zdjąć, więc Geralt zabrał Umę w miejsce, w którym żyli najwięksi specjaliści od złych uroków, do wiedźmińskiej twierdzy Kaer Morhen.
Okej, widzę, że 7:05, a zatem poranek u nas w grze. A co ja chciałem... A nie, dokończyłem to? Że no w następnym odcinku chciałem to wszystko skończyć. Więc ten... No tak bezdyskusyjnie. Kurde, bo to już. Trzeba to jakoś ładnie podzielić. No większego obszaru się dać nie dało, nie? No bo ja się właśnie zastanawiam, czy oni mi każą z kimś porozmawiać, czy odnaleźć wrak? Kurde, bo ten obszar też jest w ramach wioski objęty, więc ja się zastanawiam, czy z kimś porozmawiać nie ma. No patrzcie, jaki to jest obszar. Już wam pokazuję. No co oni mi za dupny obszar dali, przepraszam bardzo. Już większego się nie dało, nie? No chyba zaraz będę musiał znowu popatrzeć. Znaczy nie, teraz akurat nic nie patrzyłem, ale... No mówię, że tu chyba bez neta się nie obędzie. Dobra, czekajcie, bo w sumie... Obejmuje to jedną wioskę, czy z kim ja z kimś...
A gdzie wam to?
Czy widziałeś tu Menwod, kobiety z Pletyn? Z daleka, inna mowa, inne odzienie.
Czy widziałem w okolicy cudzoziemkę z Pletyn?
Ta, potwierdzam, cudzoziemka z innych stron.
Dlaczego ich szukasz?
Źli, uciekli przed karą. Tylko zło i nieszczęście. Oni tutaj, kobieta i Pletyn. Tutaj zło i nieszczęście.
Owszem, spotkałem ludzi, których szukasz.
Gdzie? Dam złoto.
Kurde. A dobra, chodź, bądźmy trochę źli.
Widziałem ich w jaskini, niedaleko stąd.
Dziękuję. Złoto.
Tak, to chyba nie odnośnie... Okej, no to nie odnośnie tego. Dobra, wydałem kogoś niestety.
Zaraza!
A tam jest, okej, to już widzę. Okej, moi drodzy. No to sprawy się mają tak, że już wiem wszystko. Że się mam jednak udać, to że to był ten wątek. Kurde, bo trochę nie pamiętam i też już nie słuchałem też, przyznaję, tego wątku, więc... No się pogubiłem, a to jest nasz wojownik.
Pawy i Bedwyte tinei?
Spokojnie, chcę porozmawiać.
Co się wydarzyło? Ja nie wiem, coś z tym wojownikiem najpierw rozmawiać?
Raven kasau ile hepafi.
Niestety nic nie rozumiem. Może chcesz, żebym cię stąd zabrał?
Helpa efi alem.
Wybacz, ale nie wiem, czego potrzebujesz. Spójrz na ten list. Poznajesz go?
Gwafin.
Weź to. Mnie i tak do niczego się nie przyda.
Irrif indat orifi, hiast.
Nidedych inei gael.
A ty czego tu szukasz?
Ich szukam. Kobieta zbrodniarz. Dziecko nie jej. Zabrała.
Dlaczego mam ci wierzyć?
Maen gorwet! Gorwet!
Nie wiesz, zbrodniarz musi umrzeć. Pleten zabieram do domu.
Czekaj, czekaj.
Co zrobiła ta kobieta i dlaczego chcesz zabrać to dziecko?
To rzecz króla. Dirgelach, ty nie możesz wiedzieć.
Nie pozwolę ani skrzywdzić kobiety, ani zabrać dziecka.
Feli, Gadel i do Folk.
Czyli walka.
Diarch
To dla mnie?
Findegefi diarchi.
Dziękuję.
Dael hedo.
Powodzenia.
No dobra. I to nam kończy kwestię tego zadania. Dobra, to jeszcze coś zrobimy, żeby na przyszły odcinek nie zostało tego za dużo. O, to to. Okej, ale przynajmniej już nie ma tak... Wszędzie jest po dwa, okej, nawet nie ma czegoś takiego, że będzie po trzy. To świetnie. To się wyrobimy w następnym odcinku. O, a to jeszcze... O, okej, to sobie dzisiaj jeszcze to zgarniemy na koniec, a resztę w następnym odcinku. Okej, widzę, że radosne powitanie.
Warto się tu rozejrzeć.
Tutaj. No i dobra. No i dobra, moi drodzy, to myślę, że to też tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Trzymajcie się do następnego, gdzie skończymy sobie poszukiwania tych rynsztunków. Zeszło mi dłużej z nimi niż myślałem, ale w następnym sobie to wszystko skończymy oraz wytworzymy sobie na tyle, ile będę w stanie wiedźmiński rynsztunek szkoły kota. Trzymajcie się. Cześć!